Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy siedemnaście stopni, odczuwalne dziewiętnaście, dziewięć procent zachmurzenia, tak prawie wcale. Słonecznie. Od godziny piętnastej do szesnastej dwadzieścia sześć stopni. A więc zapowiada się kolejny piękny dzień. Pozdrawiam Was ciepło, moc serdeczności przesyłam. A tu zestaw kawowy, lody i malutka eklerka. Naprawdę jest malutka, także do kawy idealny zestaw. Dzisiaj jest gorąco, tak więc na takie schłodzenie się. Te lody są dobre, koral, bo one y, nie są słodkie, one są kwaśne. Są z drzemem z czarnej porzeczki i takie są, lubię bardzo. Takie są właśnie kwaskowe. Tak więc pora na kawę. Na kawę. Są nasze ulubione bawole serca. Bardzo dobre one są. Jeszcze tak jak poleżą dwa dni, to będą dojrzałe. No i ogórki na mizerię, bo dzisiaj do obiadu będzie mizeria. Tak więc biorę się za przygotowania. Dzisiaj gotowe potrawy. Ziemniaczki już gotowe z papryką, ale tak jeszcze je przygotuję po swojemu. No i cóż, dewolaj, masło i czosnek. Smaczne te dewolaje też są, już kupowałam nieraz. I dzisiaj do tego będzie mizeria z ogórków gruntowych. I taki dzisiaj będzie szybki obiadek. Obiad. Pyszny obiad gotowy. Smacznego. Do tego jeszcze mizeria. Pyszności. Przyszła paczka ze sprzętem. Krzysiu zamówił sobie sprzęt, który no, powinien być w domu, a tym bardziej, że Krzysiu to złota rączka. Siostrzeniec umie wszystko sam zrobić i do tego potrzebne są urządzenia nowe. To nie jest reklama, oczywiście, to jest tylko pokazane to, co się kupiło, zakupiło. Na moim kanale póki co reklam nie ma. Tak więc powiesz, co to jest, bo ja się...
Szlifierka kątowa na akumulator.
Yy, jeszcze raz.
Szlifierka kątowa na akumulator z tarczami do szlifowania i do cięcia i do polerki. Dwa akumulatory, dwadzieścia jeden watów.
Dobra. A tu?
Wiertarko, wkrętarka udarowa.
Udarowa, no widzicie.
No, też jeden, dwa akumulatory, też dwadzieścia jeden watów. Przejściówka do trudnych miejsc. No i bity, nie bity, takie rzeczy.
No proszę, to jest wszystko potrzebne, niezbędne, jeżeli się samemu coś w domu robi, no to to jest w sam raz. Takie urządzenia jak najbardziej są potrzebne, wręcz konieczne.
No.
No i jeszcze jedna paczka przyszła, pokażesz, co tam jest. No i teraz następna paczka, co to jest?
Pilarka kątowa.
Pilarka kątowa. Do czego to jest potrzebne?
dwa tysiące dwieście watów. Do cięcia drewna, yy, belek, takich różnych podstawowych rzeczy.
Aha, to rozumiem, że to będzie wszystko potrzebne, to się przyda.
No tak, tak, to się przyda.
A do czego się przyda, to wszystko później Wam pokażemy, ale to w następnych odcinkach, bo to będą naprawdę rzeczy potrzebne, tak jak powiedziałam, wręcz konieczne.
Do tego jeszcze jest piła,
No proszę, jest jeszcze piła.
widiówka.
Mhm. No, wszystko się przyda, tak więc pokazaliśmy Wam, co, co być może się klaruje w następnych filmach, co będzie.
Wszystko się przyda.
To tyle. W dalszym ciągu nie ma głosu, dźwięku, jak słyszycie, bo głos jest, tylko nie mogę podłożyć muzyki, ale nie mam czasu się za to po prostu za to zabrać, tak delikatnie mówiąc. Mam nadzieję, że jak wyprostuję te wszystkie swoje sprawy, to wtedy, wtedy uda się coś z tym zrobić i temu zadziałać. Tak więc póki co Stargard zza szyby samochodu, przejażdżka bez dźwięku. Ja wiem, że to się gorzej ogląda, no ale jest jak jest. Póki co tak musi być.